No, dzisiaj kolejny dzień tej nierównej walki. Miał być live, ale chwilowo pada deszcz, więc nie ma po co tego zaczynać. Zacząłem już tutaj się rozłożyłem z malowaniem, ze wszystkim i zaczęło padać. Nie napawa to mnie optymizmem. Zobaczymy. Jeżeli nie będzie padać i będę mógł robić, to live włączę. Tu już sobie szybkę wsadziłem. Tych listewek nie będę malował, one tak zostają. Teraz tylko najtrudniejsze gwoździkami przybić tutaj, żeby szyba nie pękła. To może być problem, ale zobaczymy. Tam się listewki już suszą. Parasol, bo trochę kropiło. Mam nadzieję, że już padać nie będzie. Operacja przybijanie szyby zakończona pełnym sukcesem. Szyba cała. Nawet ładnie to wyszło. Podoba mi się. I tak zostanie. Nie będzie to malowane. Deseczki przygotowane do kręcenia. Ładnie zmontowane, wyśrodkowane. Będziemy kręcić. Mamy kolejne drzwi na warsztacie. Już sobie przygotowuję. Szlifuję. Idziemy, zobaczymy tutaj. Tu już są te jedne gotowe. Znaczy gotowe. Tu jeszcze przyjdą poprzeczki. To jakby kartownica. A tutaj jest to, ale to jeszcze raz będzie ta główna płyta będzie jeszcze raz przemalowana. Jeszcze trzeba całość raz przemalować tutaj troszkę, bo porobiło się paprochów, ale tak mniej więcej to będzie wyszło. Um, ta deska jest troszkę grubsza niż powinna być, ale akurat mniejszych, znaczy mniejszych, cieńszych nie mieli, więc takie coś wyszło. A tutaj z tej strony ta ramka tak mogłoby wyostrzyć, to byłoby lepiej. Włączyłem właśnie yy, live'a. No i zobaczymy, czy ktoś przyjdzie. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, zapomniałem yy, uchwytu. No i musiałem zrobić uchwyt ekologiczny. No i dobra, to są drugie drzwi już. Yy, na pierwszy raz pomalowane deski. Tam są listewki, oprócz jednej przykręcone, przykręcone, przybite, bo źle wyliczyłem. Jedna była za krótka. To musi lekko przeschnąć. Wtedy będę dobijał tą e, listeweczkę tutaj na górę. Ale najpierw niech sobie to przeschnie. E, tutaj live sobie leci. Coś tam sobie leci.
A tutaj za chwilę będę te drzwi próbował przynajmniej wstawić. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Nic, idę tutaj przygotować, tamte zdjąć, te wstawić. Pierwsze drzwi gotowe. Drugie też gotowe. Pozostał tylko montaż. Niestety nie mam jak nagrywać, bo właściciele są, a nie chcę się tu rozstawiać z całym sprzętem. No i co? Projekt prawie że gotowy. Została jeszcze mała tam poprawka, jedna listewka, ale to już nie dzisiaj. Deszcz pada. Nic więcej nie zrobię. A dzisiaj jadę coś odebrać, za chwileczkę wam pokażę co. I sami ocenicie, czy to się opłaca, czy się nie opłaca. Nic, ja idę to odebrać. No i tak, sprzęt odebrany. To jest takie coś. Subwoofer, niby jest jakiś problem z nim. Nie działa jak powinien. Eee, tu jest cała książeczka, proszę bardzo. Lifestyle ósemka, seria druga. Wszystkie głośniczki, pilociki, kabelki. Tu jeszcze jest pod spodem torba cała z kablami. Tu jest ta cała stacja główna. I zobaczymy, czy da się to zreanimować. Jeżeli da się to zreanimować, to się to sprzeda. Albo zostawię sobie. Chociaż nie, no mam ten duży biały sprzęt, nie wiem. Zobaczymy. Coś na pewno będzie szło na sprzedaż. Wstawki jakieś. Obszczany materac. Barachło. Już się szykują elektryczne, widzę. Jakiś stary odkurzacz budowlany i troszeczkę złomu. Szedłem na spacer, w ogóle nie z myślą, że są wystawki, ale wyszedłem za winkla, a tam za czerwonym autem widzę, coś stoi. Chodź go. Idziemy sprawdzić, co tam stoi. Materace jakieś. Pewnie jakiś syf. Chociaż... No zobaczmy. O, regał jakiś. Jakieś kółka hula hop. Węże chyba od akwarium. Zostaw Niko. Ach, nic. Tu coś widzę stoi. Chodź, go, chodź.
Do robienia wody gazowanej. Nocnik. I zapięcie abus do roweru. Ktoś miał niezłego farta, że ta gałąź nie spadła mu na auto. Tu jest parking. Myślę, że dopiero wystawki się zaczynają, bo to za mało tego stoi. Co to dwie, trzy kubki. Więc pewnie dopiero będą wykładać. Będziemy chodzić na spacer, to będziemy patrzeć, nie? Piesior. Idziemy sobie z uszatym. Już nocny spacer. Idziemy, bo wystawki są. To pójdziemy, przejdziemy się od razu, pokażemy coś. Coś tutaj powystawiali. Motor nie jest na wystawce. O, jakie krzesło fajne. Co tu jest ciekawego? O, śmietnik. Cała skrzynia farb. Jakiś. Ciekawe, co tutaj jest. Zobaczcie, cała skrzynia farb. Nie wiem, ile to jest kolorów, ale ze trzydzieści. Niko, zostaw. Idziemy dalej zobaczyć, co tam mają. Tam nawet są worki próżniowe, pewnie z jakąś pościelą. Tutaj też coś stoi. Zobaczcie. To jest ten taki stolik warsztatowy, coś jak ja mam. Tylko że te deski wszystkie, ten blat cały pognił. No ale to można wymienić, to można normalne deski wstawić. No tutaj rarytas dla kogoś, kto złom zbiera. Dużo nierdzewki. Jeżdżę dzisiaj po miastach i widzę, że tutaj też się coś zbiera. Ładny zlewik ze stali łączony z kuchenką. Nieźle. Zaczyna się ładnie. No tam już jest parę kilo złomu. Dzisiaj mamy kolejny dzień. I ten sprzęt, który ostatnio widzieliście, to co znalazłem na ogłoszeniach, on był do oddania, ale dyszkę dałem tam w kieszeń dla syna tego gościa. No bo wiem, ile ten sprzęt jest warty, no nie... Fartnęło mi się, że jest do oddania. To pudło nie działa, już je sprawdzałem, nie wiem czemu nie działa, nie znam się aż tak na tym, żeby tutaj się zagłębiać. Um, reszta działa. No ale już ma nowego nabywcę i zaraz wam wszystko powiem, co i jak, za ile to sprzedałem.
Ale zanim coś więcej powiem, to no wyszło tak, że no ten subwoofer nie działa, ale ten pan, który ode mnie to kupił, stwierdził, że on chce tylko tą część, tylko elektronikę, skrzynia i głośniki. Można zobaczyć, jak głośniki wyglądają, jak to jest zrobione. Zostają u mnie, więc głośniki jeszcze spróbuję sprzedać, bo wyglądają na dobre. Membrana nigdzie nie popękana, więc jeszcze może jakieś dziesięć euro się na tym zarobi. A to strasznie ciężkie jest, kurczę. Myślałem, że to obudowa tyle waży, ale to jest ta cała elektronika taka masywna. Ja się zabieram za pakowanie paczki, ale jeszcze dzisiaj takie coś wpadło. Znaczy takie coś, no deskorolki, ale ja się na deskorolkach w ogóle nie znam. No i dość długo leżały. Ładne zdobienia. Ładnie wyglądają. Wyczyścimy je. Wystawimy. Chodzi jak marzenie. Weźmiemy to. Kurde, nie wiem, może ktoś z was się zna. To coś podpowiedzcie. Co to za firmy? I czy to w ogóle warto sprzedawać, ale wydaje mi się, że warto. Dobra, ja pakuję ten zestaw nieszczęsny.
No i tak y, doszliśmy do końca filmu. Ja wam tylko szybko powiem, bo miałem wam powiedzieć, ile dałem za to, za ten sprzęt grający komar. Ym, dyszkę dałem, y, dwie dyszki wysyłka, y, za stówę poszło, czyli siedem dych y, na czysto. Myślę, że dobry pieniądz. A ja auto zapakowałem śmiećmi z działki i jutro jadę wywieźć na odpowiednik polskiego Pszoka. Trzymajcie się, hej.